Witam Was serdecznie. Kolejne spotkanie przed tegorocznym Tour de Pologne z Czesławem Langiem. Z Czesławem Langiem, który taką statuetkę tutaj ma u siebie, menedżer sportowy. Czesławie, dumny?
No dumny, ponieważ jest to statuetka D M S-u, jest to mm, gala sportu i biznesu i nagroda naprawdę bardzo cenna. Dlaczego? Dlatego, że tutaj wszystkie konkurencje sportowe, nie tylko kolarstwo brały w tym udział, no i zostać menedżerem sportowym roku, no to jest na pewno wielkie, wielkie wyróżnienie i z tego się bardzo cieszę.
Różnienie i dla Ciebie, no i można powiedzieć dla dyscypliny w pewnym sensie, tak.
Dla całego Lang Teamu i dla dyscypliny oczywiście, że też, tak, oczywiście, jak najbardziej.
Też, tak, tak. No to dyscyplina. Wczoraj na targach Bike Expo Narodowy Test Rowerowy prowadziłem takie spotkanie z Tobą i z Henrykiem Haruckim. Rozmawialiśmy trochę o przeszłości, o czasach Ryszarda Szurkowskiego, Stanisława Szozdy, ale też opowiedziałeś troszkę już o przygotowaniach do tegorocznego Tour de Pologne. Powiedz, co dzisiaj więcej możemy, możemy zdradzić.
Co możemy zdradzić? Możemy zdradzić to, myślę, że już dużo z Was wie o tym, że wystartujemy w Wielkopolsce. Pierwszy etap to będzie Poznań, Poznań, gdzieś około stu siedemdziesięciu kilometrów do przejechania z, tar-, z podtargów poznańskich. Piękny plac, bardzo można ładnie wyeksponować kolarzy, można przyjść, zobaczyć, oglądać, jak te drużyny będą tam się prezentowały. Po przejechaniu stu prawie osiemdziesięciu kilometrów przez całą Wielkopolskę, przez najpiękniejsze zakątki, finiszujemy na torze Automobil Klubu Poznańskiego, na torze samochodowym, który obchodzi też swoje stulecie, ponieważ Tour de Pologne ma dziewięćdziesiąte piąte urodziny, oni mają stulecie, łączymy te dwa piękne jubileusze i chcemy zrobić wspólnie razem fajne święto też z prezentacją starych samochodów. Na pewno jak przyjdziecie na start, zobaczycie dużo niespodzianek.
I dalej? Dalej?
I dalej, i dalej też Wielkopolska, startujemy z Leszna i będziemy finiszowali w Karpaczu. Karpacz, który już chyba no, po wielu latach nie byliśmy w Karpaczu, ale tam mety etap, Tour de Pologne kończył, cały Tour de Pologne się kończył chyba osiem czy dziewięć lat rzędu, także tak. Taka kultowa miejscowość, piękny podjazd, Orlinek. No i kolarze będą naprawdę mieli tą końcówkę bardzo trudną, będą mieli Sosnówkę i też do Karpacza będzie dla, niespodzianka dla nich, bo nie będziemy jechali tą drogą przez środek miasta, tylko pojedziemy po prawej stronie i no tam zobaczycie, że są takie podjazdy, które mają prawie dwadzieścia procent, czyli na pewno ta końcówka będzie bardzo ciekawa. Przejeżdżamy koło hotelu Gołębiowski i finiszujemy tradycyjnie już na, na tym podjeździe, który wszyscy znamy, na, na Orlinku.
Trzeci etap na razie jest tajemnicą, jak mi powiedziałeś, <laughs> ale to będzie bardzo trudny etap, tyle wiem.
To będzie bardzo trudny etap, no, przewyższenia ponad trzy i pół tysiąca metrów, też finisz pod górę, podobnie jak w Przemyślu. No, na pewno tu już będzie się decydowała klasyfikacja generalna.
I dalej?
I dalej, dalej finiszujemy w Opolu. No i później kończymy wyścig, to też nie jest tajemnicą, bo Kraków dla Tour de Pologne tak jest jak Paryż dla Tour de France, czyli będziemy finiszowali w Krakowie. No i też chcemy przy okazji tego, tego finiszu na zakończenie planujemy, planujemy zrobić taką piękną galę podsumowującą dziewięćdziesiąte piąte urodziny, osiemdziesiątą edycję w kopalni Soli Wieliczka, że tam zaprosimy, zaprosimy zwycięzców turu, wszystkich tych ludzi, którzy są związani z turem i tak dalej, i tak dalej.
A, czyli i do Wieliczki wracamy.
Na pewno takie wielkie, piękne święto, bo trudno nazwać to galą, może to i gala, ale takie, żeby podziękować wszystkim tym, którzy przez te wszystkie lata byli, pracowali przy Tour de Pologne, zawodnikom, że startowali, organizatorom, że organizowali, sponsorom, że, że, że wspierali ten tour, mediom, że przekazywali to dalej. No także na pewno będzie fajna okazja do takiego, takiego spotkania, takiej całej rodziny Tour de Pologne.
A powiedz mi jeszcze, Czesławie, będzie czasówka?
Będzie czasówka, będzie czasówka, także gdzieś około dwudziestu kilometrów.
Jaka, jaka długa mniej więcej, potrafisz już powiedzieć? Około dwudziestu.
Około dwudziestu kilometrów, także na pewno przedostatni etap, to dziś <laughs> teraz się dusisz, miał ci powiem, to będzie w Katowicach, w Katowicach pamiętacie, pamiętacie, czasówka w Katowicach bardzo ładnie się sprawdziła, start spod Spodka, meta też, też w tych okolicach, także na pewno bardzo piękna czasówka, która no, może decydować też o zwycięstwie wyścigu.
Ale płaska czy jakaś trudniejsza? <laughs> Trochę duszę, no trochę, trochę duszę. Zawsze.
Dlaczego? Dlatego, że te czasy, jak wiecie, z historii Tour de Pologne, te różnice czasowe nie zawsze są takie na tyle, że jest pewny zwycięzca, a na ogół ten etap jazdy indywidualnej na czas, ten etap prawdy, gdzie każdy sam walczy z sobą, ze swoim czasem, nie ma tutaj drużyny, nikt go nie wspiera, jadę ja po swój czas i dlatego się to też, też nazywa etap prawdy, czyli tyle, ile masz, tyle jedziesz i taki czas sobie wykręcasz.
No i to jest etap, który bardzo lubią fotoreporterzy, bo ta, ta śląska architektura, tam się zawsze ustawiają gdzieś w oknach, na uliczkach.
Ja myślę, że fotoreporterzy też kibice, bo widać każdego kolarza, jak się dostanie listę startową, to widzisz, nie wiem, jedzie Adaś Probosz, Czesiek Lang, Leszek Piasecki czy Przemek Niemiec i widzisz, że to jest on, jedzie, możesz mu zdjęcie sobie zrobić, także że myślę, że na pewno bardzo fajny etap i taki bardzo bliski dla kibiców.
Także piękne zdjęcia. Prezentacja oficjalna trasy w czerwcu.
Tak, bo chcemy zrobić tak, jak wiecie, że oprócz tych emocji sportowych, bo tak, na dzień dzisiejszy wiadomo, że jadą wszystkie drużyny World Touru, dokładne składy nie są już potwierdzone, bo ostatecznie składy potwierdza się siedemdziesiąt dwie godziny przed startem, bo wszystko się może zmienić, to jest tylko życie, to jest kolarstwo, widzimy ile wypadków, ile przewrotek i tak dalej, że ktoś może mieć coś zaplanowane, ale w każdej chwili się może coś zmienić, dlatego na ostatnie siedemdziesiąt dwie godziny to już jest taka ostateczna lista. Zapraszamy też drużyny, drużyny na dzikie karty.
No właśnie, dwie dzikie karty już przyznane i to obie dla drużyn, w których jeżdżą Polacy, tak jak tak zawsze starasz się robić.
<laughs> Tak staram się robić, bo i też zapraszamy reprezentację Polski. Mam nadzieję, że przyjedzie w bardzo dobrym składzie i że się dobrze przygotują do tego wyścigu. No i oczywiście tam, gdzie są Polacy, zapraszamy te drużyny. Drużynę, w której jest Piotrek Wadecki dyrektorem sportowym.
Q trzydzieści sześć i pół.
Tak, i drużynę, w której jeździ Alan Bala, Banaszek i Staszek Aniołkowski.
Staszek Aniołkowski.
Nawet chłopaki do mnie dzwonili, rozmawiałem z Alanem Banaszkiem. Prosił, żeby w imieniu dyrekcji, że, że mogli wystartować, że się dobrze przygotują. Także na pewno będzie, będzie fajny, ciekawy wyścig i yy, to, co mogę powiedzieć, że tak przygotowaliśmy te etapy, że każdy ma swoje miejsce. Tutaj sprinterzy mają na pierwszym etapie i na przykład na tym etapie czwartym swoje miejsce, później górale, no walczy, i ci, którzy walczą o klasyfikację, to jest ten Karpacz, to jest ten trzeci etap. To jest też czwarty etap, bo czwarty etap będziemy finiszowali w Bielsku, ale przed tym jeszcze jedziemy Kubalonka, nie Kubalonka, tam do Ciebie, Adasiu, gdzieś przejeżdżamy <laughs> blisko, blisko. E, także, że będziemy na pewno, to będzie bardzo ciekawy etap.
Mhm.
E, no wiadomo, później jazda indywidualna na czas i kończymy to etapem dla sprinterów, chociaż nie zawsze, bo tak się mówi, że peleton zawsze dogoni tą ucieczkę, a były takie lata, że jednak dojechało trzech czy czterech kolarzy, którzy finiszowali między sobą, także no, zapowiada się piękny, ciekawy wyścig.
Tak. Mhm.
A dlaczego w czerwcu? Dlatego w czerwcu, że oprócz tych tras, które mamy, tych emocji sportowych, również Tour de Pologne ma tą drugą taką jakby misję do zrobienia, promocję Polski na całym świecie. I stąd właśnie ekipa telewizyjna, mam nadzieję, że weźmie w udział w tym objeździe Marek Rutkiewicz i Huzarski. Będą jechali na rowerach, będą opowiadali, jakie to będą trasy. Przygotuje już się taki materiał, że też wszystko to, co dookoła jest piękne, pokażemy, zrobimy tego, tego typu materiały, obrazki, tak, tak jak to robią Francuzi, no co tutaj ukrywać.
Mhm.
Jak mamy pięć godzin transmisji codziennie z każdego etapu, to tą transmisję, żeby jeszcze ubarwić, pokazać, ale też, żeby ona miała swoje wartości promocyjne, bo my wysyłamy ten sygnał do ponad stu państw na całym świecie, czyli to jest naprawdę taka najtańsza chyba forma reklamy i najle-, najbardziej docierająca do, do, do ludzi, właśnie pokazywanie danego kraju, danych miejscowości poprzez sport.
Mhm.
Ja zawsze tutaj daję taki przykład, jak pojechaliśmy ostatnie dwa lata na Roztocze i na Podkarpacie, jest taka gmina Fredropol, gdzie no, są jakieś tam działki budowlane, takie inwestycyjne i tak dalej, i to tak leżało. A po Tour de Pologne wójt mówi mi, że po miesiącu już wszystko sprzedane, <laughs> już ludzie, i to dużo zagraniczne, dużo, wyobraź sobie, Adasiu, że Włosi nawet chcą jakąś działkę sobie kupić i zamieszkać w Polsce. No.
No ja też co roku odkrywam coś nowego. Jak trasa się zmienia, to za każdym razem coś, co, co, coś odkrywam nowego.
No, no właśnie taka jest rola tego, ich myślę, że w ogóle to jest siłą kolarstwa.
Te...
Zobaczcie, jak rozgrywamy jakiś mecz, no to jest na stadionie, można zrobić, nie wiem, zrobić wizytówkę dla miasta, można zrobić to, ale później wszystko się odbywa na murawie. A jednak kolarstwo, jadąc przez te tysiąc, no mamy akurat tysiąc tam trzysta kilometrów, jedziemy do tych miejscowości, pokazujemy te miejscowości, mówimy o nich, to jest to jedno. Dwa, ta magia kolarstwa to jest to, że jedziemy do ludzi, oni się nie muszą fatygować, przyjechać do Warszawy, do Wrocławia czy do Łodzi, żeby obejrzeć jakieś widowisko sportowe, tylko to widowisko jedzie do nich, oni się z tym utożsamiają bardzo, to będzie lotna premia, czy to będzie górska premia, czy sam nawet przejazd, no to um, jeździmy razem, widzisz, Adasiu, na trasie w ubiegłym roku było prawie cztery miliony ludzi, na startach, premiach, metach wzdłuż całej trasy. No to jest naprawdę radość, to jest radość jak za najlepszych czasów wyścigu pokoju. Jak wjeżdżaliśmy na przykład do, do Przemyśla, no to tak naprawdę jak na wizytę Jana Pawła drugiego.
Mhm.
Na mostach, na balkonach, na drzewach ludzie, radość i,
Tak, to prawda, potwierdzam. Ja zawsze mówię, że to jest troszkę jak jazda w Papamobile, jazda w tej, w tej kolumnie wyścigu, bo cały czas są pozdrowienia.
i wiecie, i wiecie, no, <laughs> i wiecie, i wiecie, i wiecie, co jest piękne, że ten peleton niesie z sobą taką pozytywną energię. Jest to święto narodowe się robi, bo wszędzie masz biało-czerwone flagi, radość, nikt nikogo nie bije, nikt nikogo nie musi oddzielać. Ja ostatnio jechałem przez Warszawę, nie wiem, Legia Warszawa grała yy, chyba, no to kurczę, takie siły policyjne jak na cały Tour de Pologne na jeden mecz, żeby, no, żeby, żeby jakiś tam porządek był.
Z Rakowem chyba, tak. Mm.
No, tutaj te, to nie jest potrzebne, my tylko musimy wspólnie z policją, z którą bardzo dobrze współpracujemy, z Państwowe Straże Pożarne, Ochotnicze Straże Pożarne i tak dalej, zapewnić bezpieczeństwo kolarzom, czyli żeby mieli drogę prostą do przejechania, żeby nikt gdzieś tam z boku nie wjechał, żeby z przeciwka nikt nie wjechał, prawda? To, to jest najważniejsze dla nich, ale to jest też takie częściowo, nie utrudniamy aż tak tej, tego przejazdu, że, no, że musimy pozamykać wszystko na, na klucz i, i nic się nie dzieje, bo ruch poprzeczny praktycznie do piętnastu minut przed przyjazdem peletonu jest otwarty.
Mm, mm.
To, co jedzie za peletonem, to jedzie za peletonem. Oczywiście to, co jedzie z przeciwka, to trzeba usunąć, dać, dać przejazd kolarzom, ale yy, to, co jest naprawdę piękne, to są te tłumy ludzi. Pamiętasz, Adasiu, jak mieliśmy taki wypadek, gdzie się zabił akurat wczoraj, czy dzisiaj ma, miał urodziny Björn Lambrecht, Björn Lambrecht, no to wiesz, co mnie najbardziej tak za, złapało za serce.
Tak.
To była dla mnie ciężka noc, bo Wyobraźcie sobie wypadek, ja jako dyrektor wyścigu odpowiadam za wszystko. No i wszyscy przychodzą do ciebie. Jeszcze dlatego jego rodzice przyjechali, żeby być na mecie, bo on powiedział, że on wygra ten etap, a przychodzi telefon, że przyjechali, no bo, bo syn nie żyje. No i, i teraz skąd wiesz, co zrobić, jak to powiedzieć. Do tego wszystkie drużyny, nie wiadomo, to jest drugi etap, co, jaką decyzję podjąć, czy tak jak to, nie wiem, jak startowałem w Giro di Italia, czy w Tour de France, gdzie też się zabił mój kolega, jeden, drugi, no to była minuta ciszy i wyścig jechał dalej. No a tutaj chcieliśmy zrobić coś więcej, stąd chyba jako pierwszy, jedyny wyścig do tej pory zrobiliśmy, że wyścig był zneutralizowany, że nie jechaliśmy, ale nie ścigaliśmy się. Przejechaliśmy ten etap na cześć tego zmarłego kolarza. Kolarze oddali mu hołd, przejeżdżając, każda drużyna prowadziła co ileś tam kilometrów. No i tak dojechaliśmy na metę. W ciągu jednej nocy zmieniliśmy całą scenografię wyścigu. Nie było żadnej reklamy. Wszystko było czarno-białe, wszyscy sponsorzy się zgodzili i tak dalej, i tak dalej. To, co mnie jeszcze najbardziej wzruszyło, to jak zachowanie kibiców. Bo my to jesteśmy organizatorami, to, to wiemy, co mamy zrobić. Ale kibice nikt im tego nie mówi. To im tylko jedną noc. Tak. Biało-czerwone flagi z kirami, yy, numery pamiętasz, flagi Björn Lambrecht i tak dalej, wiesz, jego, jego, jego numer startowy, dzieci serduszka namalowane, ale tysiące, tysiące ludzi i ja byłem dumny jako Polak, wierzcie mi, na wrażliwość Polaków.
Numer. Tak. No i do dzisiaj przecież, do dzisiaj w rocznicę śmierci.
My naprawdę kłócimy się, sprzeczamy się, jeden na drugiego gada, nagaduje, polityka dzieli, łączy, różnie to jest, ale generalnie jesteśmy dobrymi bardzo ludźmi i wrażliwymi ludźmi. I tutaj to, ten etap pokazał, że wszędzie, no, na kościołach dzwony yy, biły, jak przejeżdżał ten peleton. Także naprawdę ja to tak porównuję trochę, mówiąc o wrażliwości Polaków, to co się działo, w, jak się wojna zaczęła na Ukrainie. A nagle wojna się zaczęła, przez Polskę przeszło prawie pięć milionów ludzi, ileś milionów zostało w Polsce. No i to właśnie takie rzeczy trzeba mówić, to o tym trzeba pokazywać, bo my często sami jesteśmy dla siebie za bardzo samokrytyczni, a my jesteśmy naprawdę cudownym, pięknym narodem, dla którego warto organizować Tour de Pologne.
Tak, no na w rocznicę śmierci Björga Lambrechta przecież ciągle kibice przychodzą, ja dostaję zdjęcia co, co roku, są znicze, są...
<laughs> Dzisiaj akurat Agata moja z menedżerem
Johnem.
Langiem jechali do, do Włoch, właśnie przejeżdżając przez to miejsce, gdzie on tam zginął, żeby mu świeczkę zapalić, ale to właśnie dużo, dużo kibiców, duża, duża pamięć jest.
Mhm.
Naprawdę yy, Polacy są cudowni, tylko naprawdę jak, jak jesteśmy zgodni i chcemy wspólnie razem coś zrobić, dlatego ja też często organizując, organizując etapy wyścigu, w miastach są różne opcje, które rządzą, PiS, P O, inne jeszcze. Pierwsze co to robię, to mówię, słuchajcie, sport ma łączyć. I tu najlepszym przykładem Tego były etapy tutaj w, w Lublinie, w Lubelskim, gdzie no, marszałek Stawiarski jest z PiSu, prezydent miasta z P O, prezydent Żak, ale jak się spotkaliśmy, mówimy, zróbmy, zróbmy coś dla ludzi, zróbmy coś dla, dla miasta, dla regionu i tak dalej i, i są zgodni.
Mhm.
Czyli naprawdę to też jest taka dodatkowa wartość sportu, że sport łączy, nie dzieli, że przyciąga tysiące ludzi, no i pokazuje tą Polskę w pięknym świetle.
No i rzeczywiście, jak powiedziałeś, dla, dla takich kibiców, dla takich ludzi warto, <laughs> warto organizować wyścig. Myślę, że sporo już wiemy dzisiaj o etapach. Myślę, że nawet wycisnąłem trochę więcej może niż chciałeś powiedzieć, ale i wiemy o tych dwóch dzikich kartach, czyli Human Powered Health, Staszek Aniołkowski, Alan Banaszek, tak. Q trzydzieści sześć i pół, czyli Szymon Sajnok, Kamil Małecki. Kamil Małecki, który przecież na Tour de Pologne tak naprawdę się wybił, no później ten, ten nieszczęśliwy wypadek i niestety bardzo trudny czas Kamila, ale jest, jest w peletonie i mam nadzieję, że na Tour de Pologne znowu się będzie mógł, mógł pokazać.
Tak, tak.
Mówiłeś mi też dzisiaj o tym wyścigu amatorów, że jest dla Ciebie bardzo, bardzo ważny ten wyścig w Arłamowie, żeby tam, tam przyjechać.
No słuchajcie, no tak, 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 oczywiście, że tak, tak. Oprócz Tour de Pologne oczywiście dziewięćdziesiąte piąte urodziny, osiemdziesiąta edycja. E, oprócz tego turu robimy też Orlen Wyścig Narodów i też w ciekawej formule, bo po raz pierwszy robimy go w, jako pięć etapów, wyjeżdżamy poza Polskę, można nawet powiedzieć sześć, bo zaczynamy prologiem takim otwartym dla każdego. Każdy, tak jak my, możemy się spróbować, nie wiem, z Przemkiem Niemcem, z Piotrkiem Wadeckim, czy może Nibali przyjedzie na czasówce pod górę, która liczy dwanaście kilometrów, ona jest w Czechach.
Mhm.
No i tam będziemy porównywali swoje czasy do tych najlepszych, ale co minutę startuje kolarz, jest oczywiście limit, jest dwustu pięćdziesięciu uczestników, także jeżeli ktoś się, się, się chce zapisać, to jeszcze na naszej stronie znajdziecie informacje, możecie się zapisać. A następna...
Ale w tym, w tej czasówce nie startują uczestnicy wyścigu, czy, czy oni też, też jadą na tej trasie?
Mogą, mogą wszyscy, mogą wszyscy.
Aha, ale to się nie liczy do, do klasyfikacji.
To się nie liczy i później zaczynamy, zaczynamy z Nadbalatonu, pięknie brzmi, dwa etapy na Węgrzech, podobne etapy tak jak miał Giro di Italia yy, rok temu.
Mhm.
Później wjeżdżamy na Słowację, no Słowacja znana meta, Szczerbskie Pleso, tutaj zawsze z sentymentem pamiętamy finisz Rafała Majki, dzięki temu finiszowi wygrał cały Tour de Pologne. No i, i, i piękne etapy, dwa piękne etapy, Bukowina, Nowy y, Sącz, Nowy Sącz, po górach, Jezioro Czorsztyńskie tam i tak dalej. W ogóle zaczynamy podjazdem pod Harnasia, także <laughs> trochę się zdziwią <laughs> kolarze.
Mhm.
Jak ktoś będzie miał słabe przełożenie, to będzie musiał tam z buta dreptać.
No tak, no i kończymy też naprawdę kultowym już takim można powiedzieć etapem dla turu i dla amatorów, bo kończymy to z Sanoka i finiszujemy w Arłamowie. Arłamów przejeżdżamy raz na podjeździe specjalnie, który przygotował hotel Arłamów, wylał specjalny asfalt, bo tam była droga w ogóle nieprzejezdna. Rozmawiałem z Antonim Kubickim, z właścicielem hotelu. Został wylany asfalt, no i ten asfalt teraz służy nam, <laughs> służy nam nie tylko przy Tour de Pologne, ale przy również Wyścigu Narodów, między innymi właśnie Arłamów, Gruszowa, Kalwaria Pacławska, takie dwie rundy i meta. A dzień wcześniej, to co mówiliśmy, zapraszamy na wyścig Orlen Lang Team Race, na wszystkich amatorów, takich jak my z Adasiem. Nie wiem, czy nam się uda wystartować, ale, ale ja pewnie <laughs> rowerów mamy, ale słuchajcie, jak będzie, będzie okazja, to wystartujemy.
Rowerów parę mamy do wyboru.
Ja co prawda będę na Węgrzech, będę, będę prowadził wyścig, ale wystartuje dużo moich znajomych, przyjaciół, także e, do przejechania siedemdziesiąt kilometrów, tak jak było rok temu właśnie Tour de Pologne Amatorów, tą samą trasą też finiszujemy tam od strony Arłamowa, e, przy hotelu Arłamów. Drugi, druga edycja to jest już przy Tour de Pologne, Tour de Pologne dla amator, amatorów, memoriał Ryszarda Szurkowskiego w Karpaczu i tutaj start spod hotelu Gołębiewski i meta, meta tak jak kolarze zawodowi pod Orlinek, ale wcześniej przejeżdżamy trzy razy Sosnówkę. To jest naprawdę ciekawe wyzwanie. I ta sama końcówka, czy jedzie, wjeżdżamy od Karpacz, od, do Karpacza, nie tą szeroką drogą, tylko wąską, tą, którą pojadą zawodowcy, gdzie tam są takie ścianki po prawie dwadzieścia procent. I ten cykl trzyetapowy kończymy w Bytowie we wrześniu. No to już są moje ukochane Kaszuby na moich terenach, gdzie się ścigam, gdzie wcale nie jest tam płasko, no tam to ja, ja wystartuję, bo, bo <laughs> będę chciał pojechać, akurat nie będę miał do, do robienia innych rzeczy, także będę się przygotowywał do tego wyścigu, żeby wspólnie z Wami przejechać sobie i naprawdę no, jest pięknie, pięknie do ścigania, bo nie jest płasko, są hopy, jest lasy, jest dużo natury, także jeżeli ktoś się jeszcze nie zapisał, jak się zapisujesz na trzy edycje, to jest tam duża zniżka, bo jedna jest chyba bezpłatnie, ale wszystkie te informacje znajdziecie na naszej stronie i zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału w tych, w tych trzech imprezach.
Gdzie wcale nie jest tak płasko, jak można by się spodziewać. Czyli Czesław Lang robi formę nabytów po prostu.
Tak, ja, ja form...
To, to ma być ten szczyt formy w tym roku.
Tak, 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 tak.
<laughs> Czesławie, bardzo Ci, bardzo Ci dziękuję.
<laughs>
Wiem, że Ty cały czas zabiegany, że tych przygotowań jest ciągle mnóstwo, ale mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze czas, jeszcze przed Tour de Pologne, może nawet przed prezentacją, może w maju, coś jeszcze, jeszcze więcej opowiemy.
No pewnie, że tak, oczywiście zawsze miło z Tobą, Adasiu, się tu rozmawia i dziękuję Ci za taką współpracę i promocję, ponieważ no, chcemy Was informować o tym, co się tak dzieje i jak najwięcej Was zaprosić do oglądania, do wzięcia udziału, do startów, a, a wszystkich zachęcam do jazdy na rowerze, bo jazda na rowerze na pewno daje to, że się odstresowujesz, że dbasz o siebie, a poza tym wiecie co, dlaczego też robimy te imprezy, ja wiem sam po sobie, to co powiedziałeś, Adasiu, szykuję formę nabytów.
Że jak masz jakiś cel, jak chcesz do czegoś dojść, to automatycznie sobie myśl, ustawiasz w głowie, kurczę, no nie wiem, dwudziestego siódmego maja wyścig w Arłamowie, no to wypadałoby pojeździć trochę, trochę zwrócić uwagę na jedzenie, czyli dbamy o zdrowie, bo to summa summarum przecież nikt, nikogo nie namawiamy tu, żeby wygrał Tour de France, ale żeby poprzez te imprezy też zadbać o swoje zdrowie, też mieć pasję, bo jak ma się pasję, to, to lepiej się żyje, słuchajcie. Ja cieszę się, że teraz właśnie te dwa dni był Bike Expo, że tysiące ludzi odwiedziło ten Bike Expo. Widać, jak wielkie zainteresowanie. Rozmawiałem z kilkoma wydawcami, między innymi z firmą Eko i z właścicielem, z którym podpisaliśmy umowę o współpracy, ale i z Włochami, Willer Festina, z innymi, z innymi. Oni są w szoku. Oni mówią, kurczę, jak ten rynek w Polsce się rozwija, jak to ładnie wygląda. Cieszę się, że właśnie też właściciele tych firm przyjeżdżają, bo często no to tak traktują nasz kraj trochę, a co tam, tu mamy Francję, Włochy, mamy tu większy zbyt i tak dalej, ale teraz widać, że im zaczyna zależeć na tym rynku polskim i dojeżdżają też właściciele tych firm i widzą, jaki to jest potencjał, jaki to jest rynek, ile ludzi jest zainteresowani jazd-, zainteresowani jazdą na rowerach, chociaż dużo elektryków widziałem.
Dużo, bardzo dużo elektryków w tym roku, no ale to tak jest. Ja rozmawiałem też, też o tym z Arkiem Walusem, z organizatorem targów, który powiedział mi, no tak jest na targach.
<laughs> No.
One zawsze jakby prezentują nowe trendy, a taki jest trend, tego nie da się ukryć, tak.
No. Nie, jasne. Słuchajcie, elektryk jest fajny, <clears throat> oczywiście, ale żeby go też za dużo nie używać. No jak ktoś ma zejść z roweru i iść na pieszo, bo nie daje rady podjechać, to sobie włączy to wspomaganie. Ale jeździć takim rowerem jak motorem, to raczej nie. <laughs>
No nie, nie do końca temu one, one służą. Dużo więcej ludzi wsiadło na rowery dzięki temu i to jest, to, to jest rzeczywiście zaleta elektryków.
No, no. Tak, bo niektórzy, niektórzy się boją, że gdzieś pojadą i nie wrócą.
Ale nie robisz E, tak jak jest e-Giro, ty nie robisz E-Tour de Pologne.
Nie, na razie nie robimy Tour de Pologne. Planujemy w tym roku zrobić taki wyścig cyklocross, Tour de Pologne cyklocross. Może, może zrobimy taką serię tych wyścigów. Rozmawiamy na razie, na razie z miastem Chełm. A przyszły rok też się ciekawie zapowiada, bo dochodzą, cały czas myślimy o kobietach. Oczywiście ten kalendarz jest bardzo taki na, e, intensywny, ale będziemy też o tym myśleli. Także mamy jakieś tam fajne pomysły do wprowadzenia.
No to będziemy Was o tym na bieżąco, na bieżąco informować. Dziękuję Ci bardzo, Czesławie, za kolejną rozmowę i, i do usłyszenia.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Do usłyszenia. <laughs>